Dobra widzowie, witam was. Jednym z ostatnich filmów w tym roku na moim kanale. Prawdopodobnie przed fuzją kanału, można powiedzieć. Czyli tak. Jakby ten film nie skupia się na tej grze, gdzie jest właśnie event, a ja mam tu tyle limitek, tylko na PCD. Wy, jak wiadomo, do PCD zmierzają, jakby wam powiedzieć, śmieciarki. Praca jako śmieciarz. Oczywiście, żeby nie obrazić. No i tyle, można powiedzieć, że przypuszczenia są, że update wprowadzający właśnie ze śmieciarki pojawi się nie w tym tygodniu, następny jednak wątpię. Są przypuszczenia, że pojawi się gdzieś w okresie przedświątecznym, czyli mamy tydzień od 16 grudnia do 23 grudnia. Czyli mamy 7 z 8 dni, które mogą wprowadzić właśnie śmieciarki. Film miał być nagrany i wrzucony wcześniej, ale nie miałem czasu. To są proste wyjaśnienia. Dużo rzeczy można porobić, pozmieniać. Patrząc moje konto aktualnie, no już jest trochę drogie. No jest zabezpieczone podwójną weryfikacją, więc nie będzie łatwo ukraść. Mi się nudziło. I to są limitki. I jak powiedzieć, jak będę chciał, te limitki będę mógł rozdać jakimś osobom, no, którymś z widzów. Więc nawet ten safe, który on daje tylko cukierki, no są ilość, nie opłaca się. No, not for I not sell. O. Tak, wszystkie limitki, które mam, będę mógł sprzedać oczywiście. W grze, jeśli ktoś gra właśnie tą grę, jaką jest Build Battle.
Będzie mogło się zorganizować taki jakby evencik, gdzie sprzeda się właśnie te limitki. Dosłownie wszystkie, ewentualnie większość. Bo zapewne zostawię jakieś kilka. Oczywiście zostawiając jedne z, no, te najstarsze, które mam limitki, no jakieś pojedyncze zostawię. Przykładowo ten znak to jest limitowany, którego nie sprzedam. Na przykład takie obrazy, co mam, to są dość nową rzeczą, to są coś takiego. Pokazuję właśnie skalę, jak, czego to są i tyle. Więc to tyle na dzisiejszy odcinek. Pozdro i wesołych świąt.